Paliła się największa hala targowa Warszawy przy ulicy Marywilskiej na Białołęce. Straż pożarna jest zaskoczona tym, jak szybko ogień objął halę. Stąd podejrzenie podpalenia i wiele spekulacji. Pewne jest jedno: poszkodowani drobni kupcy będą potrzebowali pomocy. Jarosław Kostkowski.
To kulminacyjny moment pożaru. Już w tym momencie było wiadomo, że z tej katastrofy nic nie ocaleje. Ogień zabrał dorobek małżeństwa Iwony i Igora.
Dlaczego w nocy nic się nic nie zadziałało, nie wiem.
Dlaczego tak w krótkim czasie, nie wiem. Ten ogień tak się rozprzestrzenił momentalnie.
Hala H. Od hali H zaczęło się.
Przy ochronie. Nikt do tej straży nie zadzwonił.
Pomocy nie wezwała ochrona. Straż zaalarmowały czujniki połączone z komendą, ale płomienie ogarnęły już wtedy osiemdziesiąt procent hali.
Niestety oddzielenia przeciwpożarowe w kilku miejscach nie były zamknięte. Bardzo dziwna sytuacja, że po jedenastu minutach już, mówię, była taka powierzchnia pożarem objęta.
Płacz i niedowierzanie. Wszyscy się znają. O tragedii informowali jedni drugich. Ten dwudziestosiedmioletni mężczyzna desperacko wbiegł na teren akcji. Być może chciał ratować dobytek. Wcześniej zasłabła tu jego matka.
W trakcie legitymowania mężczyzny i syna, dwudziestosiedmiolatka, zauważyliśmy, że mężczyzna ma za paskiem przedmiot przypominający broń. Okazało się, że była to plastikowa atrapa, na którą nie potrzeba zezwolenia.
Okropne.
Pan H. pojawił się na miejscu dodać otuchy rodakom z Wietnamu i tłumaczyć.
Chưa đầy một trăm rùa trong người nữa, một trăm rùa trong người, trong người nữa.
I teraz zostaje tylko sto złotych w kieszeni.
Mm, nie ma nic, nie ma nic.
Wcześniej handlowali na dawnym stadionie dziesięciolecia. Po likwidacji jarmarku Europa przenieśli się do hali. Na terenie ponad sześciu hektarów było prawie półtora tysiąca stoisk. Rozważane jest, by im pomóc.
Ze względu na to, że są to przedsiębiorcy, e, może być to utrudnione, e, bo nie ma takiej dzisiaj procedury, e, co nie znaczy, że ona się nie może pojawić.
Straciłam, wszystko spalone.
Niedawno najemcy protestowali tu przeciwko czynszom. Miasto dementuje pogłoski, by dzierżawionym terenem interesowali się deweloperzy.
Nigdy miasto nie miało w planach sprzedaży tej działki. Przypomnę, że teren ten jest dosyć szeroki, objęty jest wielorakimi roszczeniami dawnych właścicieli.
A teraz hali nie ma.
Mnożą się spekulacje.
W kilku miejscach naraz zaczęło się palić jednocześnie.
Nie jest to prawie możliwe przy swobodnym powstaniu pożaru, czyli jeżeli pożar powstaje od na przykład awarii przedłużacza czy komputera. Więc jeżeli wzbudza się ileś czujek i sygnał wchodzi natychmiast do straży pożarnej, to znaczy, że obszar jest duży, no i takie rzeczy nie dzieją się przypadkowo.
Jeżeli to nie przypadek, to ma on nazwę Policja szuka monitoringu.
piroterroryzmu.
Jeśli ocalał, dym zagrażał też mieszkańcom. Radzono by nie otwierać okien.
Nie ma zagrożenia związanego z przekroczeniem tych minimalnych stanów dopuszczalnych.
Đừng đi chứ không biết được như thế nào.
Nie wiesz, co ma robić i nie ma pieniędzy, żeby wrócić do kraju.
dwieście czterdzieści strażaków i setka wozów gasiło coś, co okazało się nie do uratowania. Jarosław Kostkowski, Fakty.
Wielka demonstracja w stolicy Gruzji Tbilisi, być może największa w jej współczesnej historii. Trudno o całkowicie pewne dane, ale mowa jest o dwustu do trzystu tysiącach osób. To protest przeciw ustawie o agentach zagranicznych, która ma dać władzom możliwość większej kontroli, a według opozycji nękania organizacji pozarządowych. Pomysł ustawy jest z Rosji. Krytykuje go Unia, do której Gruzini chcą wstąpić.
Władze powinny wysłuchać wolnego narodu Gruzji. Chcemy wycofać rosyjskie prawo. Chcemy wejść do Unii Europejskiej z naszym dumnym narodem i naszą godnością.
Obowiązkiem naszego pokolenia jest zadbać o to, by te, które przyjdą po nas, były bezpieczne, żeby miały wolność słowa i byli wolnymi ludźmi. Nie chcemy być częścią Rosji. Nigdy nie chcieliśmy nią być. Naszym celem zawsze było i zawsze będzie stanowienie części Europy.
Demonstracje są coraz liczniejsze. Władza łamie konstytucję. Tak na to reagujemy. Będzie nas jeszcze więcej.
Część dziesięciopiętrowego bloku mieszkalnego zawaliła się w Biełgorodzie w Rosji, niedaleko granicy z Ukrainą. Są ofiary. Rosja mówi o ataku Ukrainy. Ukraina tego nie potwierdza i pokazuje ataki Rosji na budynki mieszkalne w Ukrainie. Rośnie obawa przed rosyjską ofensywą na Charków. Anna Czerwińska.
To Biełgorod w Rosji przy granicy z Ukrainą. Rosjanie twierdzą, że na blok spadły fragmenty zestrzelonej ukraińskiej rakiety i że są zabici i ranni. Z Ukrainy słychać, że to mogła być rosyjska bomba lotnicza zgubiona w czasie lotu na ciągle bombardowany Charków, albo że to rosyjska prowokacja, by usprawiedliwić równanie z ziemią ukraińskich miast. To już druga strona granicy, ukraiński Wołczańsk.
Oni nieustannie ostrzeliwują całe miasto, zniszczyli prywatne domy i budynek stacji sanitarno-epidemiologicznej.
Pilna ewakuacja mieszkańców przygranicznych terenów to efekt niespodziewanej rosyjskiej ofensywy.
W nocy Rosjanie zrzucali na nas bomby. Niebo wyglądało tak, jakby całe eksplodowało. Już raz byliśmy pod okupacją. Oboje z mężem byliśmy torturowani.
Jadę do córki do Charkowa, ale mój mąż nie chce wyjeżdżać.
Tutaj to już druga wielka ucieczka przed okupantem. Dwa lata temu Rosjanie już tu byli. Ukraińska armia ich wtedy przegoniła i ludzie wrócili do swoich domów. Zacięte walki toczą się teraz w okolicach siedmiu miejscowości. Rosjanie twierdzą, że kilka zdobyli. Ukraińcy, że to nieprawda, że stawiają opór, a część wiosek znalazła się w szarej strefie, czyli nie kontroluje ich żadna ze stron.
Nasi żołnierze już drugi dzień przeprowadzają kontrataki, broniąc terytorium Ukrainy. Sytuacja w obwodzie donieckim też jest bardzo napięta.
W marcu Putin sugerował, że chce utworzyć strefę buforową po coraz liczniejszych atakach Ukraińców na cele w Biełgorodzie. Po ukraińskiej stronie granicy Rosjanie zgromadzili już do pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy. Żeby zdobyć Charków, według ekspertów potrzebowaliby ponad dwustu tysięcy.
Charków jest niepokonany.
Analitycy Amerykańskiego Instytutu Studiów nad Wojną sądzą, że Rosjanie tą ofensywą przy granicy chcą odciągnąć ukraińską armię od innych linii frontu.
Ukraina rozpaczliwie się broni, czekając jednocześnie na wzmożone dostawy przede wszystkim amunicji, pocisków artyleryjskich, pocisków rakietowych.
Mimo trudności Ukraińcy chwalą się sukcesami, jak zestrzelenie w obwodzie donieckim kolejnego rosyjskiego samolotu szturmowego Su dwadzieścia pięć.
Okupanci wciąż nie zrozumieli, że nie ma sensu latać po naszym niebie. Będą nadal spadać. Imperium musi upaść.
Po ataku ukraińskich dronów w ogniu stanęły rafineria Łukoilu w Wołgogradzie i skład paliwa w okupowanym obwodzie ługańskim. Ukraińcy podali, że w ciągu doby Rosja straciła aż tysiąc dwieście sześćdziesiąt żołnierzy, a od początku wojny już blisko pół miliona.
Niestety będzie to długa wojna. Myślę, że wszyscy musimy się przygotować, musimy się nastawić, musimy być na to przygotowani.
Anna Czerwińska, Fakty.
W Bałtyku odradza się populacja fok. Wciąż jest ich dwa razy mniej niż sto lat temu, ale przynajmniej już im nie grozi wyginięcie. To efekt ochrony. Coraz częściej można je spotkać na polskich plażach. Podziwiajmy, ale lepiej nie podchodźmy. Dominika Ziółkowska.
Tam, gdzie nie ma parawanów, są one. W całej okazałości.
To taki plażing foczy w pełnym, w pełnym wymiarze.
To zdjęcia zrobione przy ujściu Wisły, około pół kilometra od brzegu.
Pomimo że ja jestem do takich widoków przyzwyczajony, bo tam te foki dosyć regularnie odpoczywają, to, to rzeczywiście takiej liczby tych zwierzaków tam jeszcze nigdy nie widziałem.
To tylko dowód na to, że liczba fok w Bałtyku rośnie. Obecnie szacowana liczebność populacji waha się w granicach od ponad pięćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy.
Jest to istotne dla ekosystemu Bałtyku, natomiast również dla nas, dla ludzi, ponieważ jeżeli żyjemy w świecie, który jest różnorodny, ma to też znaczący wpływ na nas.
Na początku dwudziestego wieku średnia szacowana liczba wynosiła około stu tysięcy fok. W latach osiemdziesiątych był to już gatunek zagrożony wyginięciem.
Od tamtej pory cały ten gatunek właśnie został objęty ochroną i dziś na te zwierzęta nie można już polować.
A teraz, gdy populacja się rozrasta, jest też większa szansa, by zobaczyć fokę na plaży. Co ważne, nie należy do nich podchodzić.
Przede wszystkim trzeba zapewnić foce spokój. Dobrym dystansem jest około trzydziestu metrów, czyli trzydziestu kroków od foki. To pozwala na to, że ta foka nie będzie się stresować.
Warto też zadzwonić na alarmowy numer stacji morskiej w Helu. Pracownicy Błękitnego Patrolu sprawdzą, czy zwierzę nie potrzebuje pomocy. Jeśli tak, trafi do szpitala dla fok. Jak te szczenięta, które przebywają na rehabilitacji. Od początku istnienia stacji morskiej w Helu było tu około czterystu foczych pacjentów.
Najczęściej to są osobniki wychudzone i odwodnione. Pierwszym takim etapem jest poda- nawadnianie, podawanie zupki rybnej.
I oczywiście leczenie, po którym wracają do naturalnego środowiska. Ale warto wiedzieć, że są różne perspektywy. Ekolog w foce widzi gatunek, który trzeba chronić. Turysta – atrakcję, a dla rybaka to drapieżnik, który zabiera mu chleb i niszczy sprzęt.
Bałtyk tego nie wytrzyma, nie?
Pan Henryk zamknął rybacki biznes, bo mu się to już nie opłaca.
Cały Bałtyk został zdegradowany. Foka jest główną przyczyną, że, że populacja dorsza spadła do zera praktycznie.
Badacze mówią jednak co innego. To nie foki są główną przyczyną spadku populacji dorsza, a przede wszystkim coraz wyższa temperatura wody, poziom tlenu i zasolenia, a także przełowienie, dostępność pokarmu oraz choroby i pasożyty.
My jako ludzie, my jako naukowcy mamy bardzo ograniczone możliwości ingerencji w, w naturę.
Pozostaje nam obserwować i dbać o to, co mamy. Dla faktów Dominika Ziółkowska.